Wraz z odkryciem afrykańskich kopalni diamentów w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku kamienie te stały się bardziej dostępne dla jubilerów, a co za tym idzie ich klientów. Łatwiejszy dostęp oznaczał większe możliwości w projektowaniu biżuterii, jubilerzy wówczas eksperymentowali z formami i motywami. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku Culot, francuski mistrz złotnictwa pracujący dla Boucherona, stworzył diadem oparty na motywie fali i choć wielu wcześniej próbowało jak najwierniej oddać piękno tego zjawiska, w tym Fabergé, Bolin czy Cartier, to właśnie on w sposób najbardziej realistyczny ujął wzburzone morze. Całość jest niezwykle dynamiczna, by osiągnąć wrażenie wznoszenia, jubiler wykorzystał nie tylko diamenty i metal, ale także puste przestrzenie pomiędzy nimi. Za inspirację przy projektowaniu diademu posłużyła Wielka Fala, jedna z trzydziestu grafik autorstwa Katsushiki Hokusaia, należącego do najwybitniejszych japońskich malarzy i drzeworytników. Czerpanie inspiracji z Dalekiego Wschodu stało się możliwe za sprawą dynastii Meiji, a dokładnie cesarza Mutsuhito, który przeprowadził w Japonii głębokie reformy społeczne, między innymi zniósł system feudalny, wprowadził powszechne szkolnictwo oraz doprowadził do reformy systemu zdrowia, administracji, a także powstania pierwszych koncernów. Za jego rządów Japonia otworzyła się na zachód, dzięki czemu w końcówce dziewiętnastego wieku sztuka japońska stała się niezwykle modna na mniej więcej kolejne dwa dziesięciolecia. Wracając do klejnotu stworzonego przez Boucherona, to wiemy, że został on wystawiony na sprzedaż w jego salonie za dwanaście i pół tysiąca franków. Niestety późniejsze losy diademu nie są znane, nigdy więcej nie pojawił się publicznie. Być może znajduje się w archiwum firmy, bądź ze względu na potencjalną trudność w jego noszeniu został zdemontowany. Jak oceniacie ten projekt?